Hej, kilka dni temu dostaliśmy info odnośnie roadmapy na jesień i zimę dwa tysiące dwudziestego drugiego i o tym będzie ten materiał. Pierwsze zmiany, które już tak naprawdę mamy, bo to jest czwartego październik, Profession Balance Update. Są to generalnie zmiany skierowane dla P V P i dla W V W, ale też znalazło się tutaj kilka zmian pod P V E. Trochę tutaj tego jest, także jak jesteście zainteresowani, żeby to sobie ogarnąć, to zostawię wam link w opisie. czternastego września dostaniemy szóstą betę World versus. World Restructuring. Jakby ktoś nie wiedział, o co chodzi, to jest taki system na World versus. World, gdzie możecie grać razem w ramach gildii, nie zważając na to, że gracie na różnych serwerach. Biorąc udział w tej becie, będziemy mogli zdobyć jeden z ekskluzywnych skinów, War Machine, kolekcja, za robienie achievementów przypiętych do tej bety. No, to jest oczywiste. Oprócz tego będzie przywrócony Call of War Special Event, który nam zwiększa W X P, czyli to jest World versus. World Experience o sto procent, W V W Reward Track o dwadzieścia pięć procent i Magic Finda o pięćdziesiąt procent, oczywiście tylko na W V W. Aby dołączyć do tej bety, zaczynając od siódmego października będziemy musieli wybrać z listy, tam gdzie macie menu na World versus. World, swoją gildię. Jeśli do trzynastego października tego nie zrobicie, no to będziecie zaliczani jako indywidualni uczestnicy tego beta eventu. Kolejna rzecz to Profession Balance Patch, którego możemy się spodziewać dwudziestego dziewiątego listopada. Ten Balance Patch będzie dotyczył wszystkich trzech trybów gry, także P V P, W V W i P V E. Tak jak w poprzednim przypadku twórcy planują zrobić preview i możemy na przykład się spodziewać powiedzmy w połowie listopada takiego preview, będzie stream na Twitchu, na którym będą omawiali zmiany, które planują wprowadzić i przez te dwa tygodnie też będą liczyli na feedback od graczy, żeby w razie czego coś tam jeszcze poprawić. Kolejny news jest skierowany przede wszystkim dla osób, które planują albo mają porobione legendarki z trzeciej generacji. Dwa kolejne warianty, Jormag i Primordius, wchodzą do gry. Lodowe skiny zostały dodane czwartego października, a na ognisty wariant będziemy musieli poczekać do dwudziestego dziewiątego listopada. Jak co roku mamy także Extra Life, ArenaNet już szósty raz z rzędu bierze udział w tym programie. czwartego listopada podczas dwudziestoczterogodzinnego streama będą zaplanowane zarówno eventy w grze, jak i poza nią. Jeśli lubicie festiwale, możecie się spodziewać do końca roku Shadow Mad Kinga i Winter's Day'a. Ten pierwszy to jest oczywiście event halloweenowy, zostaną odblokowane annualowe achievementy i aktywności powiązane z tym eventem. Możemy spodziewać się nowych nagród, przede wszystkim nowych setów broni, miniaturek i dekoracji do Guild Halla. Bawić się mogą wszyscy gracze z levelem powyżej dziesiątego od osiemnastego października do ósmego listopada. I pod koniec roku, tak samo jak w przypadku Mad Kinga, dostaniemy na trzy tygodnie Winter's Day, zaczynając od trzynastego grudnia, kończąc na trzeciego stycznia. Podczas świątecznych eventów będą do odblokowania nowe skiny i minisy. I na koniec Living Story jeden, Return Battle for Lion's Arch. Jest to Living Story, które wszyscy gracze dostają za darmo. Do gry trafi on ósmego listopada i razem z nim otrzymamy także nową strike misję, która nazywa się Old Lion's Court. Gracze, którzy szukają troszkę większego wyzwania, będą musieli poczekać trzy tygodnie od momentu wejścia tego strike'a, bo C M-owa wersja wejdzie dopiero dwudziestego dziewiątego listopada. I na końcu mamy infografikę razem z podsumowaniem. W razie jakichkolwiek pytań sekcja komentarzy jest otwarta. Zapraszam Was także na Discorda i na Twitcha. Streamuję wieczorami, możecie także atakować tam i pytać praktycznie o wszystko, co jest związane z G W dwa. Wszystkie linki będziecie mieli w opisie. Na dziś to tyle, trzymajcie się i do następnego, hej!